No i powiem wam, że takiego widoku to jeszcze w Egipcie nie widziałem. Puste lotnisko, puste. Tutaj wylatują w sezonie co, co pięć minut jakieś samoloty, a w tej chwili pusty pas startowy i puste lotnisko. Więc tak to, tak teraz wyglądają wakacje. No, aby podsumować nasz wyjazd, to naprawdę bardzo fajnie, bardzo udanie, bezpiecznie. Mieliśmy trochę stracha z, z, z testami, ale przetrwaliśmy ten tydzień. Więc do zobaczenia. I przed lotniskiem tak samo spokój. Tam jest parking, gdzie zawsze stoją autokary, które czekają na samoloty i rozwożą turystów po hotelach. A w tej chwili puściutko. Tutaj ląduje dziennie około pięciu samolotów, więc miejcie wyobrażenie, że około tysiąca turystów przybywa codziennie, a mogłoby co najmniej pewnie dziesięć tysięcy albo dwadzieścia tysięcy dziennie, także tak to teraz wygląda na świecie. No przykre, to jest przykre, bardzo przykre.
Znowu składam pranie. Spróbuję się połączyć z moją mamą, bo już dawno z nią nie rozmawiałam, a po prostu uwielbiam tą kobietę, <laughs> uwielbiam. Zaraz do niej zadzwonię, ale tak jak widziałam przed chwilą, chłopaki są już na lotnisku. No nieźle, powiem wam, że nieźle, że są takie puste lotniska. Ja pamiętam, jak w tamtym roku lecieliśmy do Tajlandii i jak byliśmy w Chinach, tam mieliśmy bardzo dużo godzin, dwanaście chyba, i w stronę Tajlandii mieliśmy dwanaście godzin na lotnisku, a z powrotem jak wracaliśmy, to chyba dwadzieścia cztery czy dwadzieścia dwie godziny na lotnisku spędziliśmy. Znaczy nie, nie spędziliśmy, bo wiem jak to było. Jak lecieliśmy do Tajlandii, chcieliśmy te dwanaście godzin wykorzystać, żeby iść na mur chiński, żeby jechać na mur chiński, ale niestety nie wypuścili nas z lotniska, nie wiem dlaczego. I tak wiele osób nie wypuścili. A później, jak żeśmy wracali, to tak, to już nas wypuścili z lotniska i zwiedzaliśmy Chiny. No ale mimo wszystko mieliśmy dwadzieścia dwie godziny, więc i tak trochę czasu spędziliśmy na tym lotnisku, no ale było pełno, było, były tłumy na lotnisku. No a teraz, no kurczę, ta pandemia widzę, że wszystkim chyba dała w kość. E, nieźle, nieźle. E, ja tak, e, od rana pozdrawiam oczywiście Ozimek. <laughs> Ciebie pozdrawiam, dziękuję bardzo, że nas codziennie rano o ósmej oglądasz. I od razu chyba chcę jeszcze odpowiedzieć na jeszcze inny komentarz. Ktoś mi zarzucił, że jestem roszczeniowa, tak? W branży tutaj filmowej i tak dalej. No ja się z tym nie zgadzam, dlatego że po prostu wiem, czego chcę. A to jest bardzo ważne w życiu, żeby wiedzieć, czego się chce. To nie jest to, że ja z siebie robię wielką gwiazdę, ale też nie pozwolę się tak traktować, żeby ktoś mi raz powiedział tak, a później mówi coś innego. Więc ym, Osobo, <laughs> która zarzuciłaś mi to moje roszczenie, nie wiem, czy jesteś z branży filmowej, czy nie jesteś, ale, ale jak kiedykolwiek nawet w sytuacji w życiu się spotkasz, spotkasz z czymś takim, że ktoś cię potraktuje w taki dziwny sposób, w sensie takim, że, że coś powiedzmy masz, to nie, to też nie tak. Nie, nie, że coś masz mieć. No nie wiem, nie wiem w jakiej jesteś branży. No w filmowej to tak wygląda. E, trzeba się szanować. Mnie nie zależy na, na tym, żeby zarobić parę groszy, a po prostu być przestawianą, tak? Tak, tak jak się podoba agencji, tak jak się podoba produkcji. Szanujmy się nawzajem. Jesteśmy, jesteśmy ludźmi. E, powiedzia-, powiedziałeś, powiedziałaś, nie wiem, czy jesteś chłopakiem, czy dziewczyną, że e, będą tylko mnie studenci traktować jak gwiazdę. Ja nie potrzebuję, żeby ktoś mnie traktował jak gwiazdę. Ja wiem, jaka ja jestem, znam swoją wartość, znam swoją, swoje, swoje możliwości aktorskie. Uważam, że są bardzo wysokie, że tutaj nie mam konkurencji, jeśli chodzi o, o kobiety w moim wieku i, i takie, które właśnie sobie gdzieś tam grają w tych różnych serialach i tak dalej. E, tak, ja znam swoją wartość. Czy jest, czy to jest pycha moja? Nie, nie. Ja myślę, że fajnie, żeby każdy wierzył w siebie, żeby wierzył w to, co robi. A jeśli chodzi o studentów, no to super. Ja już kiedyś mówiłam w którymś filmiku, że ja uwielbiam grać u studentów. Oni nie muszą mnie traktować jak gwiazdę. Niech oni po prostu yy, robią fajne filmy, a ja bardzo chętnie zawsze w tych ich filmach zagram, bo to są naprawdę ludzi, ludzie z wielką pasją. I od razu wy, tutaj wyjaśniam, że aktorstwo to jest też moja wielka pasja. Tyle w temacie. Dobra. Słuchajcie, no to co, łączę się z tą moją mamcią, tak? Fajna kobitka, fajna, ma siedemdziesiąt dwa lata, ale jest taka, wiecie, do przodu, ma Instagrama, Basia z Ba na Instagramie, jakby ktoś chciał zobaczyć, w ogóle ładna, ładna, na siedemdziesiąt dwa lata naprawdę. O, widzę, Damianek mi tutaj wyskoczył. Pan prezes Damian, pan prezes Damo, Damian jest tak na Instagramie, jakby ktoś chciał, zresztą macie w opisie. Dobra, dzwonimy do Barbary, słuchajcie, zobaczymy, czy jest. Jak będzie, to sobie chwilkę z nią pogadam.
Proszę, a Damian dalej na lotnisku nawet pracuje, no ja nie wiem.
I zarabiam. Cały czas tylko sprzedaży sprawdzam. Tak to jest, jak się ma niesprawiedliwą przewagę.
Brawo, brawo. Jak się leci w maseczce?
Źle. Trzeba wracać do covidowa, ale przynajmniej jest sudoku.
The exit nearest to your seat. In the event of an emergency, the floor lighting system will direct you toward the exit.
Także jesteśmy w samolocie, musimy lecieć w maseczkach, ale samolot jest pełny, więc za cztery godziny będziemy w Katowicach.
All exits are clearly marked. The exits are equipped with inflatable escape slides. For takeoff, please put your seatback upright and lay down folded tray table.
Na razie.
And open.
Oj, dzisiaj taki jakiś ciężki dzień jest. Powiem Wam, że nie wiem jak w innych miastach, ale we Wrocławiu rano było ciepło, a teraz jest godzina czternasta, po czternastej i normalnie jakby już był wieczór, jakoś tak się szarawo zrobiło. No ale fajnie już, Arku, że jesteście z Damianem w samolocie, że już wracacie. Za bardzo Was nie zrozumiałam, co tam mówicie w tym samolocie. No ale dobrze, że już, że, że już lecicie. To tylko dolećcie sobie szczęśliwie tutaj do Polski i wracajcie do nas. <laughs> Z Katowic do, do Wrocławia szczęśliwie też. Będziemy na Was czekać, chociaż zaraz za chwilkę z Julą wychodzimy jeszcze kilka rzeczy pozałatwiać. A ja tutaj naszym widzom <laughs> chciałabym jeszcze coś powiedzieć, bo tak się dzisiaj rozgadałam. Ja jestem po studiach kosmetologii. Skończyłam kosmetologię na Wyższej Szkole Medycznej we Wrocławiu i teraz tak, aktorstwo, tak jak powiedziałam wcześniej, to jest moja wielka pasja. Ja jestem w gronie tych kobiet, tych aktorek, które nie mają dyplomu ukończenia Wyższej Szkoły Aktorskiej czy teatralnej. Więc ym, też y, mówiąc wcześniej, żebyście sobie nie pomyśleli, że to jest jakaś moja wielka pycha, wyjaśniam, nie to, że ja się tłumaczę, tylko ja po prostu lubię takie jasne sytuacje. E, to mówiąc, że nie mam konkurencji wśród y, babek w moim wieku, ponieważ y, słuchajcie, y, które grają w tych różnych serialach, chodzi mi o te właśnie takie kobiety, które ym, też traktują aktorstwo jako swoją pasję. Dlaczego nie mam konkurencji? Uważam, że każdy z nas, każdy nie ma konkurencji, dlatego że Izabela Maciuszek jest jedna. Tak samo jak mnie może ogląda jakiś Jan Kowalski, on jest jeden. Dobrze, nazwiska mogą być zbieżne, tak? Imiona, nazwiska, ale my, osobowość. I o tym pamiętajcie, że wy dla siebie zawsze powinniście być dobrzy, kochać siebie i po prostu stawiać zawsze siebie na pierwszym miejscu i dążyć do takiej doskonałości. Ym, tak jak mi właśnie tutaj ktoś zarzucił, że y, będę gwiazdą u studentów. Ja, nie, ja już powiedziałam, ja nie potrzebuję być gwiazdą, ale jeszcze jedno. Nie każdy musi mnie kochać, ale ma mnie szanować. I to uważam, że jest najważniejsze dla każdego człowieka w życiu, aby mieć szacunek u innych. Ja jestem osobą dosyć popularną, bo dużo osób mnie zna, nawet do mnie pisze dużo osób, których ja nie znam, tak? No, to tak wynika z tego, że no jednak gdzieś tam pojawiałam, pojawiam się na tym ekranie w telewizji, w internecie dużo działam i tak dalej. I naprawdę no, Naprawdę nie wszyscy muszą mnie kochać, ale mają mnie szanować. I taka jest po prostu puenta moja <laughs> dzisiejszych tych moich wywodów, wypowiedzi, dlatego że ja szanuję ludzi, ja każdego szanuję. Ja jestem osobą, która po prostu, jeżeli coś myślę, to mówię, tak? Jeżeli coś mi w kimś nie pasuje, to powiem, ale szanuję tego człowieka. To nie jest tak, że ja go będę obrażać, ja go będę wyzywać, ja go będę... Nie, ja go nie muszę kochać, ale ja go szanuję. I tak y, chciałabym, żebyście wy, moi drodzy widzowie, <laughs> mnie odbierali. Y, no coraz więcej chyba się będę otwierała przed wami, bo czuję taką potrzebę. Y, mówię do was, wiecie, zupełnie inaczej jest, jak się kogoś widzi, powiedzmy na zdjęciach, inaczej jest, jak się kogoś widzi w telewizji, ktoś gra jakąś rolę, to są tylko, to gramy tylko postacie, a tak naprawdę na przykład nie znamy nikogo tak, jaka, jaka ta osoba jest naprawdę, prawda? Także no ten vlog jest też tutaj mój po to, żebyśmy się poznawali. Fajnie, że ktoś poprosił, żebym go pozdrowiła. Mateusz Ozimek, tak? <laughs> To jeszcze raz, Mateusz, w dzisiejszym odcineczku Cię pozdrawiam. Fajnie, że piszecie. Staram się naprawdę odpowiadać na te Wasze komentarze, ale nie, nie będę chyba pisała, znaczy nie chyba, tylko na pewno, tylko wolę Wam mówić, wyjaśniać. Nie lubię czegoś takiego, żeby ktoś na przykład e, mi coś zarzucił, a ja żebym brzydko odpisywała. Nie, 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 to nie o to chodzi. Chcę po prostu wyjaśnić, jak ja to widzę z mojej strony. I to wydaje mi się najbardziej uczciwe. Dobra, słuchajcie, ubieram się, zbieram się, wychodzę. No i wieczorkiem już chyba się pokażemy razem z chłopakami, jak wrócą. Ciekawa jestem, jakie tam wrażenia. Chociaż y, cały czas jesteśmy z nimi na bieżąco, więc myślę, że, że wszystko wiemy. <laughs> No ale jeszcze pewnie będą dużo opowiadać.
No i wylądowaliśmy w Unii Europejskiej, jesteśmy w Katowicach. Damian jest dalej w spodniach krótkich.
Trzeba pokazać. Welcome to Poland.
No, przejął kamerę, więc no tak to wygląda. Zimno, pięć stopni, ale pozytywnie, że już jesteśmy prawie z rodzinką, także pozdrawiamy Izabelkę i Julię. A co tam u was? Ten to jest model. Dopiero wylądowaliśmy, a ten już pracuje. W samolocie pracował.
Trzeba zobaczyć, ile się zarobiło podczas lotu samolotem, bez Wi-Fi. Teraz dopiero mam na to możliwość. Więc zobaczymy i trzeba cisnąć. Hustling.
Opaskę, opaskę sobie zostawił.
Hmm.
Chyba na drugi tydzień.
Hustling każdego dnia. Żeby wrócić. Żeby cały czas mieć w podświadomości, żeby tam wrócić w grudniu.
A tak wygląda lotnisko. Czekamy na bagaże. To teraz wygląda. Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Kentucky Fried Chicken. Zobaczyć, co tutaj generał Sanders stworzył i patrzcie, co się robi na złotą opaskę. Ten stolik był wyłączony z użytku, teraz ten jest i możemy siedzieć.
To jest chyba dwa.
O, jest i on. Patrzcie, jaki opalony. Wrócili. O Jezu, aż tak to się nie pokazuj. Damianek?
I zaraz trzeba znowu lecieć, już w grudniu.
Tak, jeszcze dobrze nie... Co ty teraz będziesz chyba chciał zrzucić kilogramy, co?
Jedź, Rafale, jedź!
Trzeba spalić.
Arkadiusz. Dobra, ładnie powiedzcie dobranoc dzisiaj.
Meta, Arrive, tam jest wszystko napisane, tam trzeba być pierwszym.
<laughs> Idziemy spać, bo już jest tak późno.
Dobranoc.
Pa!